Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach, cykl Inwestycje szansą na rozwój. W studiu gość Jakub Sawulski, Polski Instytut Ekonomiczny oraz Szkoła Główna Handlowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od definicji. Mówiąc inwestycje, o czym my myślimy? Bo tak najprościej chyba byłoby określić to, jak ktoś zbuduje drogę, no to jest inwestycja, albo kupi maszynę.
No ja bym powiedział ogólniej, to znaczy o inwestycji mówimy wtedy, kiedy wydajemy pieniądze na coś, co ma nam przynieść stopę zwrotu, to znaczy ma nam przynieść jakąś korzyść w przyszłości. Cały problem polega na tym, że w tej definicji, którą stosujemy powszechnie w statystyce i w ekonomii, no to my ujmujemy w inwestycjach głównie te wydatki, które właśnie służą nam budowie takich aktywów trwałych, czyli na przykład droga.
Fizycznie namacalnych.
Dokładnie, coś, co możemy dotknąć. Droga, jeżeli firma kupi maszynę, wybuduje nową linię produkcyjną, wtedy mówimy o tym, że to rzeczywiście jest inwestycja i ujmujemy ją, ujmujemy ją w statystykach. No, takie inwestycje stanowią mniej więcej jedną piątą naszego P K B, czyli dwadzieścia procent tego, co tworzymy w gospodarce, to są tego typu inwestycje.
A inwestycje w umiejętności to już nie są inwestycjami?
No, są inwestycjami, ale niestety nie ujmujemy ich w ten sposób w statystykach i na tym polega właśnie cały problem. To znaczy Polska przykładowo jest krajem, który te, tą, w tej tradycyjnej definicji inwestycji wypada dosyć blado na tle innych państw, na przykład Unii Europejskiej. Jesteśmy raczej w ogonie. Ale z drugiej strony w ostatnich trzydziestu latach bardzo ważnym czynnikiem naszego rozwoju były wydatki państwa na edukację. Na to, że mamy szerszy zakres edukacji, więcej ludzi obejmujemy tą edukację, edukacją i też podnosimy jakość tej edukacji. No ale wydatki państwa na tą edukację, które przecież służą długoterminowemu rozwojowi, nie są ujmowane w statystykach jako wydatki inwestycyjne. No i w tym jest problem. Podobnie wydatki firm na właśnie aktywa niematerialne, takie jak wiedza pracowników, umiejętności pracowników i kompetencje, albo na przykład patenty, czyli jakaś wiedza, która już została gdzieś wytworzona i firma ją kupuje, to także są wydatki, które nie są ujmowane w statystyce jako inwestycje.
Czyli jeżeli ja wydam pieniądze na pracownika, podniosę jego umiejętności i on w związku z tym, bazując na tych umiejętnościach, przyniesie więcej pieniędzy do firmy, to ja nie zainwestowałem, mimo że zainwestowałem.
No, nie, nie zainwestował pan, jeżeli mówimy o statystyce, bo w rzeczywistości oczywiście pan zainwestował.
To trochę dziwne, nie?
I dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że we współczesnej gospodarce coraz większe znaczenie ma właś-, mają właśnie te inwestycje w aktywa niematerialne, w to, czego nie da się fizycznie dotknąć. To znaczy, jeżeli spojrzymy, jakie są najbardziej wartościowe firmy na świecie, albo nawet w Polsce, to są to firmy, które nie mają wielkich fabryk i taśm produkcyjnych, tylko to są firmy, które bazują właśnie na aktywach niematerialnych, na wiedzy. To jest Apple, Facebook, Google, a w Polsce C D Projekt.
Czyli ludzie.
Czyli ludzie, czyli kapitał intelektualny. To jest ten czynnik rozwoju, który staje się we współczesnej gospodarce absolutnie najważniejszy. To znaczy,
Ale no dobrze, a jak my patrzymy na całość gospodarki i e, nie będę wymieniał z imienia i z nazwiska i, i z rządu i lat, ale generalnie e, problem inwestycji pojawia się ciągle. Mówimy, firmy nie inwestują, albo inwestują, albo inwestują za mało. To, tym, to my mówiąc o tych inwestycjach, nie myślimy o tym, że my inwestujemy w ludzi, tylko patrzymy na te same materialne rzeczy, zbudowana lub niezbudowana droga.
no to, o czym mówi się w debacie publicznej, no to są te inwestycje takie twarde, dlatego że o nich mamy dane. Dużo trudniej zdobyć dane na temat właśnie tych niematerialnych inwestycji firm, choć tutaj parę rzeczy wiemy także o polskiej gospodarce. Wiemy, że mniej więcej sześć procent naszego P K B to są inwestycje w aktywa niematerialne e, właśnie, to znaczy
A czy z finansowaniem tych inwestycji Pana zdaniem też jest trudniej? No bo jeżeli ja idę do banku i mówię, proszę bardzo, mam kontrakt na drogę, wybuduję tę drogę, zarobię na niej milion albo dziesięć milionów. No to bank mówi, ok, pożyczę panu pieniądze. A jeżeli, no,
zdecydowanie tak, jest zdecydowo-, zdecydowanie trudniej zdobyć finansowanie właśnie na inwestycje w aktywa niematerialne, właśnie dlatego, że banki bardzo niechętnie udzielają finansowania na tego typu inwestycje. To znaczy kapitał fizyczny, e, taśma produkcyjna może być dla banku zabezpieczeniem, które ten bank przejmie w razie, jeżeli firma przestanie spłacać kredyt.
to taka <laughs> pracownika sobie.
A pracownika, jego wiedzy, kompetencji bank nie przejmie, w związku z tym nie bę-, niechętnie będzie finansował tego typu inwestycje, co w konsekwencji oznacza, że tym, które powinno aktywnie brać udział w finansowaniu tego typu inwestycji, jest państwo. I to się dzieje w tej chwili na całym świecie, to znaczy widzimy bardzo intensywne, e, aktywności państw w kierunku właśnie tego, żeby finansować, e, wydatki firm na aktywa niematerialne, na przykład na badania i rozwój, na badania naukowe i, i rozwój, e, pracowników chociażby.
Mhm. A jak popatrzymy na gospodarkę i całość gospodarki, to co jest dla tej gospodarki dzisiaj ważniejsze? Bo z jednej strony łatwo jest ocenić to, że zbudowaliśmy sieć dróg.
Mhm.
Wiemy, co to nam dało. Ale z drugiej strony trudno powiedzieć, ile dało nam wyszkolenie odpowiedniej kadry, prawda?
No, to znaczy nie chcę rozstrzygać, co jest ważniejsze, czy inwestycje w kapitał fizyczny.
Albo in, to inaczej zapytam, jak powinny być akcenty rozłożone, jeśli chodzi o współczesną gospodarkę?
Mhm. W tej chwili zdecydowanie większy akcent powinniśmy kłaść na aktywa niematerialne niż kładliśmy do tej pory. Znaczy, jeżeli spojrzymy na przykład na inwestycje publiczne, pomińmy na chwilę inwestycje firm, to w tych inwestycjach publicznych w ostatnich dwóch dekadach dominowała właśnie infrastruktura, to znaczy laliśmy beton i asfalt, mówiąc bardzo krótko, bo w tych, bo, bo mieliśmy, bo mieliśmy rzeczywiście tak.
Bo go potrzebowaliśmy tak czy siak.
duże zapóźnienia w tych aspektach, ale w tej chwili, jeżeli myślimy na, myślimy na przykład o starzeniu się ludności, to to, co może nam pomóc w, w jakby utrzymać gospodarkę i nadal doganiać Zachód, mimo tego, że będziemy mieli starzejącą się populację, to właśnie to, żeby pokolenie osób pracujących miało bardzo wysokie kompetencje, żeby w tej współczesnej gospodarce to pokolenie potrafiło się odnajdywać i, i żebyśmy tworzyli właśnie te takie firmy, o których mówiłem wcześniej, te, które bazują na aktywach niematerialnych, a niekoniecznie te firmy, które bazują na kapitale fizycznym. Bo jak spojrzymy na to, co się dzieje w najbogatszych państwach świata, to tam udział przemysłu w P K B spada, a rośnie właśnie udział usług opartych na aktywach niematerialnych.
Czyli na wiedzę.
Czyli na wiedzy, dokładnie.
Czy to jest, czy to zmierza do tego, czy ta myśl pana zmierza do tego, że mm, łatwiej nam jest znaleźć pracę, czy pozostać aktywnym po sześćdziesiątym piątym roku życia na przykład, oferując wiedzę, niż budując drogę, prawda? No bo,
Tak, to znaczy generalnie pracownicy fizyczni, wiemy o tym, że zazwyczaj szybciej kończą swoją aktywność zawodową i że praca fizyczna jest jednak z, z punktu widzenia zdrowotnego bardziej wycieńczająca. I, I z tej perspektywy, jeżeli myślimy o właśnie dłuższym pozostawaniu na przykład osób starszych na rynku pracy, to zdecydowanie powinniśmy inwestować w kompetencje właśnie osób w wieku powiedzmy pięćdziesiąt plus. Dlatego, że znów badania pokazują, że w Polsce mamy duży problem na przykład z kompetencjami cyfrowymi osób w wieku pięćdziesiąt plus czy pięćdziesiąt pięć plus. I bardzo często one z tego powodu gdzieś tam uciekają z rynku pracy, bo widzą, że po prostu już nie nadążają za, za tym zmieniającym się światem.
no ale dzisiaj e, powinniśmy chyba mocne akcenty na to kłaść, bo po pierwsze starzeje nam się społeczeństwo. E, w związku z tym coraz więcej osób będzie na emeryturach, a coraz mniej będzie e, pracowało. No i państwo musi sobie jakoś z tym radzić i my musimy sobie z tym radzić, żeby z, z czegoś żyć. A po drugie, no, brak rąk do pracy tak naprawdę. Więc wszyscy się liczą.
No, jakby pan doskonale podsumował to, o czym mówiłem do tej pory. To znaczy, że my powinniśmy inwestować w kompetencje pracowników, w kompetencje osób starszych, po to, żeby te osoby jak najdłużej pozostawały na rynku pracy, ale też żeby ich praca na tym rynku pracy była dostosowana do, do tych wymogów współczesnej gospodarki.
A czy są jakieś narzędzia, a jak nie, to czy powinny się pojawić, które zachęcają pracodawców, już nie wnikam, czy prywatnych, czy, czy, czy firmy państwowe, do tego, żeby inwestować w umiejętności tych osób?
No, mieliśmy w tej poprzedniej perspektywie finansowej Unii Europejskiej trochę pieniędzy na to, żeby podnosić kompetencje pracowników. To nam się nieszczególnie udawało, to znaczy jeżeli spojrzymy na ewaluację tych programów, no to te inwestycje w kapitał ludzki raczej były oceniane kiepsko. To znaczy my wciąż musimy się uczyć tego, jak inwestować w pracowników. Polskie firmy niestety mało inwestują w pracowników na tle innych firm w innych państwach, w szczególności Europy Zachodniej, zwłaszcza małe mikrofirmy.
To znaczy te inwestycje, inwestycje firm w pracowników w firmach dużych jeszcze są na jako takim poziomie, ale w mikrofirmach, tych najmniejszych, one praktycznie nie istnieją. Więc te programy wsparcia powinny być kierowane przede wszystkim do mikrofirm, do tego, żeby to one zaczęły inwestować w pracowników, bo to potem przekłada się na rozwój tych firm, tak? To znaczy bardzo często barierą w rozwoju firm nie jest brak kapitału na ten rozwój, tylko brak po prostu kompetencji pracowników do tego, żeby rozwijać firmę.
Jeszcze chciałbym wrócić na, na chwilę do tego waszego raportu pokazujące, pokazującego, jak to wygląda. My sobie zdajemy sprawę z tego, że te inwestycje widoczne łatwo policzyć, ale są obok też inwestycje, których się nie da policzyć, czy nie da się do końca policzyć?
Znaczy coraz więcej się o tym mówi wraz z tym, tym trendem, o którym mówiłem wcześniej, że mamy coraz bardziej gospodarkę opartą właśnie na wiedzy, na aktywach niematerialnych, to coraz częściej w statystyce się mówi także o tym, że powinniśmy zmienić definicję inwestycji. Niestety droga do tego jest bardzo daleka.
Czyli jak my pokazujemy sobie, mówimy trzy silniki gospodarki, inwestycje, konsumpcja i tak dalej, to y, pokazując te inwestycje nie, nie dodajemy tych, y, o których rozmawiamy teraz, tak?
Nie, nie. Większość tych inwestycji w aktywa niematerialne, mniej więcej osiemdziesiąt procent tych inwestycji nie znajduje się w oficjalnej tej definicji inwestycji, tylko znajduje się w tak zwanej konsumpcji pośredniej, czyli albo w wydatkach rządowych, albo w, po prostu w konsumpcji. Natomiast nie znajduje się w tym komponencie, który nazywamy inwestycjami.
A jakby znajdowało się, to by zmieniło postrzeganie w jakiś sposób naszej gospodarki, czy to by było tylko takie przesunięcie zapisów?
No, to znaczy, jeżeli chodzi o inwestycje w aktywa niematerialne, to także nie, nie jesteśmy tutaj europejskim liderem i nie jesteśmy w czołówce. No natomiast to zmieniłoby trochę postrzeganie polskiej gospodarki o tyle, że jeżeli dodamy do oficjalnych tych inwestycji w kapitał fizyczny inwestycje w aktywa niematerialne, to z około dwudziestu procent zrobi nam się już dwadzieścia pięć do sześć procent, a jak jeszcze dodamy wydatki państwa na przykład na edukację, które także są inwestycjami, w ten sposób powinniśmy je nazywać, no to już okaże się, że prawie jedna trzecia P K B, które tworzymy w Polsce, to są wydatki inwestycyjne, czyli wydatki na to, żebyśmy w przyszłości rozwijali się szybciej, a niekoniecznie wydatki na to, żebyśmy w tej chwili dzisiaj rozwijali się szybciej.
Czyli to trochę by zmieniło postrzeganie naszej gospodarki jako takiej bardziej no, innowacyjnej, tak bym to określił.
Tak, przede wszystkim e, wydaje mi się, że my nie doceniamy wydatków tych edukacyjnych w, w polskiej gospodarce. To, jakie znaczenie miała w rozwoju gospodarczym w ostatnich trzydziestu latach edukacja. Na przykład upowszechnienie się edukacji na poziomie wyższym. Na początku lat dziewięćdziesiątych tylko co dziesiąta osoba młoda szła na studia, dzisiaj to jest prawie co druga. I to jest dobry trend. To znaczy bardzo często się mówi, że to źle, bo dewolu-, dew-, deprecjonuje się dyplom licencjata czy magistra. Nie, to jest dobry trend, dlatego że podnoszenie kwalifikacji, tworzenie kompetencji jest fundamentem dzisiejszego rozwoju gospodarczego. Im lepiej wyedukowane osoby młode będą wchodziły na rynek pracy, tym szybciej będziemy się rozwijali w przyszłości. To jest, to jest inwestycja o bardzo wysokiej stopie zwrotu, tylko że my o tym w ten sposób niestety nie myślimy.
No dobrze, a czy jak e, ja zainwestuję w maszynę, kupię maszynę do firmy, no to jest mój koszt. Ja sobie mogę odliczyć tę maszynę. A jak zainwestuję w szkolenie pracowników, to też tak łatwo mi pójdzie odliczenie?
Tak, pod tym, pod tym względem tak, chociaż w przypadku inwestycji tych na przykład w linie produkcyjne, w maszyny mamy zdecydowanie więcej preferencji podatkowych niż w przypadku inwestycji w, w szkolenia pracowników, czyli inwestując w maszynę jest szansa na to, że uzyskam jakąś preferencję podatkową, inwestując w pracowników ta szansa jest mniejsza, więc tutaj jest problem i wydaje mi się, że w naszej polityce publicznej powinniśmy zdecydowanie większy nacisk kłaść właśnie na ten drugi aspekt, na inwestycje w aktywa niematerialne.
No to przeszliśmy do wątku chyba tak naprawdę najważniejszego, bo zastanawiam się, co my jako państwo powinniśmy zrobić, żeby zachęcić firmy mniejsze, większe do tego, żeby inwestować właśnie w rozwój poprzez inwestowanie w pracowników na przykład, czy poprzez inwestowanie w wiedzę.
Na przykład to, o czym powiedzieliśmy przed chwilą, czyli ulgi podatkowe dla firm, które inwestują, nie tylko inwestują w, w maszyny, w kapitał fizyczny, ale też inwestują na przykład w, w pracowników. No, pod tym względem mamy trochę ulg dla tych firm, które inwestują w wiedzę, to znaczy mamy ulgi na badania i rozwój podatkowe i też mamy dotacje, więc w tym aspekcie jest już całkiem nieźle i Polska rzeczywiście daje znaczące ulgi podatkowe dla firm, które inwestują w badania i rozwój, czyli badania naukowe, w patenty i tak dalej.
Mhm.
Natomiast z tymi inwestycjami w szkolenia pracowników i ulgami tutaj, czy jakimiś programami dotacyjnymi jest już znacznie gorzej. To jest ten kierunek, w którym powinniśmy zmierzać.
Czyli rozumiem, że te, czyli rozumiem, że te przepisy, jeżeli by się pojawiły albo są, to trzeba je po prostu jasno y, sprecyzować. Co może być odliczone, jakie wydatki inwestycyjne, w jakie sektory, w jakie dziedziny y, można odliczać, tak?
Zdecydowanie tak. To znaczy my w ogóle mamy pewien problem z prawem podatkowym taki, że jak już piszemy jakąś ulgę, to firmy bardzo często nie korzystają z tej ulgi, dlatego że się po prostu boją, bo nie wiedzą, co mogą zakwalifikować do tej ulgi, a czego nie mogą zakwalifikować do tej ulgi.
Czyli jasność przepisów. Wyszkolisz pracownika, dostaniesz ulgę.
Jasność przepisów to jest to, co postulują przepisów podatkowych i nie tylko. To jest to, co postulują firmy już od dawna. Niestety cały czas mamy z tym problem. No i ten proces legislacyjny w Polsce trzeba poprawić. Wydaje mi się, że jakby nie podejmujemy tych działań, to znaczy ten pro, jakość procesu legislacyjnego się nie poprawia i to jest duży problem z punktu widzenia gospodarczego.
Dziękuję pięknie za e, wizytę w studiu. Jakub Sawulski, Polski Instytut Ekonomiczny, Szkoła Główna Handlowa.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ernest Bodziuch, to był program Szczerze o Pieniądzach. Do zobaczenia.